Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kąciku Dobrej Książki. Wiadomo, wakacje trwają. Tak jak kiedyś mówiłem, letnie lektury sprzyjają czytaniu na basenie, na plaży, w górach, gdziekolwiek się znajdujemy. Mam dzisiaj dla Was do polecenia trzy pozycje książkowe, dosyć lekkie, nie za grube, nie za cienkie, lecz w sam raz. Na pierwszy rzut, pierwsza lektura, no to <laughs> znajomy kolega, który pisze kryminały i obiecałem, że go polecę Państwu, nie tylko dlatego, że go znam, ale dlatego, że naprawdę świetnie pisze kryminały. Przemysław Borkowski, Wierza strachu, e, pozycja kryminał. E, świetnie się to czyta, e, naprawdę zaskakujący finał, zaskakująca historia kryminalna. E, nie mogę więcej powiedzieć, żeby nie zdradzić za wiele. Ale polecam bardzo serdecznie Przemka Borkowskiego, Wierza strachu. Książka na, ukazała się nakładem wydawnictwa Czwarta Strona. No i cóż jeszcze wam mogę powiedzieć? Historia dzieje się w Warszawie, w wielkim apartamentowcu, przesklone szyby, ale czy ona dzieje się naprawdę, czy gdzieś zupełnie indziej? Zobaczycie, przekonacie się, jak przeczytacie tę lekturę. Wierza strachu, Przemysław Borkowski, polecam bardzo serdecznie. Kolejna lektura, bo nie na jednej staniemy. To jest lektura już określana mianem światowego bestsellera. Sieroce pociągi, Christian, Christina Baker-Kline napisała tę książkę. I to jest tak, że historia dzieje się w czasach, kiedy, w różnych czasach, o tak, może w przeszłości, w teraźniejszości, e, pomieszanie wątków, no i e, smutna, aczkolwiek porywająca historia o przyjaźni, ale też troszeczkę smutna, jeżeli chodzi o obraz Ameryki tamtych czasów, kiedy dzieci y, udawały się właśnie pociągami w zupełnie inne rejony Stanów. Y, No i to jest książka przede wszystkim o poszukiwaniu rodziny. Polecam Wam bardzo serdecznie. Sieroce pociągi, równie lekko, równie przyjemnie, ale e, przejmująco. Światowy bestseller. No i ostatnia lekka lektura, e, to jest znowuż kryminał. E, napisała tę książkę Zuzanna Gajewska. Książka nosi tytuł Zamieć. Układ, e, książka ukazała się nakładem wydawnictwa Prószyński i Spółka. Tak się prezentuje, jest nie za grubo, lecz w sam raz. Czyta się świetnie, dochodzi do morderstwa, albo nawet nie. Nie mogę tego zdradzić, ale dziwna sytuacja. Dziwna sesja zdjęciowa panny młodej i pana młodego, przyszłego, na cmentarzu. Kończy się tragicznie, a jak się rozwiąże, no to zobaczycie, jak przeczytacie, dowiecie się, jak przeczytacie Zamieć Zuzanny Gajewskiej. Polecam Wam bardzo serdecznie, lekko i przyjemnie wakacyjne lektury.
Sieroce pociągi, Wieża strachu i Zamieć. Pozdrawiam bardzo serdecznie, trzymajcie się ciepło i nadal udanego wypoczynku wakacyjnego.